Pokłoń się pustce, inaczej cię pożrę.
Ludzie wierzą w różne rzeczy, szczególnie ci żyjący w światach fantasy. Na Runeterze są różne wiary, kulty czy religie, o których tworzyłem już oddzielny materiał. Natomiast poza wyznawaniem duetu śmierci czy modleniem się do gromowładnego niedźwiedzia, jest jeden kult, nad którym warto pochylić się nieco bardziej. Kult pustki na czele z Malzaharem. I choć mogłoby się wydawać, że ludzie nie za bardzo będą się kwapili do oddawania czci krwiożerczym istotom, gdzie pustka nie pragnie niczego innego jak zniszczenia wszelkiego życia i istnienia, no ale można się zdziwić. Kochani, dziś materiał o Malzaharze i jego kulcie. Z racji, iż Riot nigdy mocno fabularnie tego bohatera nie ruszał, uważam, że jest to bardzo ważne wydarzenie pod kątem tego właśnie bohatera, choć jest to też poniekąd zrozumiałe, no bo pustka i jej elementy muszą poniekąd pozostać tajemnicze, ale dziś uchylono nieco informacji na ten temat. Witajcie moi mili, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o kulcie pustki w League of Legends. Jako że nie każdy z was musi to wiedzieć, powiem krótko dla wyjaśnienia. Malzahar, czyli prorok pustki w uniwersum League of Legends, w ogromnym cudzysłowie był człowiekiem, który został pobłogosławiony przez moc pustki i teraz może manifestować jej moc, a ludzie, widząc mocarnego proroka, zaczęli słuchać jego nauk, czasem widzieli w nich mądrość, a czasem zwyczajnie obawiali się, co może się przydarzyć, jeżeli nie będą go słuchać. O kulcie dowiadujemy się nieco więcej od niejakiego byłego żołnierza Noxusu imieniem Meir, który podniósł rękę na swojego przełożonego, przez co musiał uciekać, gdyż za takie przewinienie w Noxusie karano śmiercią. Tutaj dowiadujemy się również nieco więcej o sytuacji z Shurimą i o tym, że jest pochłaniana z trzech stron. Od północy Noxus zajmuje kolejne miasta i miasteczka, choć warto przypomnieć, że niektóre z nich dołączają do Imperium dobrowolnie. Z kolei w pradawnej stolicy, gdzie nadal po Shurimie chodzą słuchy o powrocie imperatora Azira, ten szykuje się na nieuchronny konflikt z Xerathem i jego zastępami. A na południowym wschodzie mamy Ikatię i bezimienne miasto opanowane przez horrory i okropności pustki. Meir, uciekający przed Noxianami, dołączył do grupy kultystów kierujących się do głębokiej doliny. Zmierzał na miejsce kazania, które miał wygłosić prorok, czyli Malzahar. Miało to być nieopodal wyrwy pustki, fioletowej, pulsującej i żyjącej energii.
Działania tego kultu są iście przerażające. To jest całkiem ciekawe i chciałbym zwrócić waszą uwagę na pewną kwestię. Otóż dużo osób narzeka na ugrzecznianie League of Legends. Czy to jakichś takich przyjaźniejszych mechanik, czy to, wiecie, ugrzecznianie portretów, czy nawet ich cenzurowanie. Co w zasadzie stało się takim dość ciekawym paradoksem, bo serial Arcane pokazał, że po prostu serial był niezwykle odważny. Tak kanon League of Legends, gdzie są oczywiście historie przesłodkie, czy nawet groteskowe. Tak w kanonie bardzo często Runeterra jest pokazana jako przerażające miejsce. I taki właśnie jest kult Malzahara. Prorok głosi nauki o osiągnięciu wiecznego spokoju czy zakończeniu problemów. Tylko żeby to osiągnąć, oficjalnym eventem będzie pożarcie wszystkiego przez pustkę. Wydawać by się mogło, że ludzie uznają to za głupotę. Nic bardziej mylnego. Kultyści celem zadowolenia tajemniczej i potężnej pustki wrzucają w jej wyrwę zwierzęta hodowlane. Czasem wrzucają w siebie nawzajem, a jeszcze indziej celem zadowolenia tego okropnego i przerażającego regionu sami wskakują do wyrwy. Ma to dwa cele. Po pierwsze zaspokojenie żądzy pustki, a po drugie powiększenie wyrwy. Pamiętacie może, jak na łamach omawiania kolejnych odcinków Arcane mówiłem o Shimmerze i o tym, że nie znamy jego genezy, że nie wiemy, skąd się wziął? Choć Malzahar i Icathia wydają się być zupełnie niezwiązane w żaden sposób z Piltover i Zaun. Posłuchajcie tego. Jak wyglądali sami kultyści? Część z nich miała lśniące lawendowe oczy, a po twarzy rozlewały im się żylaste, kręte wzory. Czy podobnego działania pod kątem zmiany wyglądu nie ma właśnie zauński Shimmer? No ale wróćmy do kultu. Meir został spytany przez kultystów, czy przybył zobaczyć proroka. Odpowiedział, że tak. Z kolei kultysta zaśmiał się, mówiąc: aha, jesteś nowy, jak wielu przed tobą, niektórzy szukają proroka, inni niczego. Nie ma to różnicy i tak prorok wskaże ci drogę, a ty zaraz zrozumiesz. I tutaj wchodzi Malzahar i dowiadujemy się o nim kilku intrygujących kwestii. Ma on szale i szaty pokryte symbolami starej Icathii, stoi na boso, a twarz zasłania mu długi, fioletowy materiał. Natomiast to, co było pod kapturem, pamiętajmy, że Malzahar nie jest już człowiekiem, Meir przez ułamek sekundy dojrzał pod nim coś przesuwającego się, a jego czaszkę stanowiła sieć tkanek z czymś w środku, z czymś z pustki. I Malzahar przemówił, oznajmiając, że oto jest noc spowiedzi.
Spojrzał na Meira, a ten w głowie zobaczył różne dziwne obrazy. Olbrzymi kształt unoszący się za Malzaharem, wykrzywione budynki i tysiące żarłocznych stworzeń. Malzahar oznajmił: od początku powiadałem wam, że koniec jest nieuchronny. Pustka przybędzie i obmyje świat z niedoli, a wraz z nią także każdego z was. Natomiast wizja w umyśle bohatera, Noksjanina, trwała cały czas. Widział skrzydlate stwory, pająki wielkości wilków i coś płynącego pod Shurimą. Do tego niszczenie noksjańskiego bastionu nieśmiertelności. Noksjanin spojrzał na Malzahara, widząc za nim wielki kształt i co ciekawe określił go jako ona. Zatrzymajmy się na moment. Nie od dziś wiemy, że obserwatorzy to tacy panowie pustki. Choć jest teoria o królu otchłani, nie wiem, czy tutaj też wam się zaświeciła lampka? Co jeżeli jest jakaś matka roju, jakaś królowa pustki, o której oczywiście nic nie wiemy i tak sobie po prostu rzuciłem, bo nie wiem, czy byłoby to w sumie ciekawe, czy nie. Wybaczcie, po prostu lubię sobie poteoretyzować. Oczywiście może też być tak, że Noksjanin określił ją jako pustkę. Choć jest na to mała szansa, nie ukrywam, co jeżeli może być w tym nieco więcej. Niemniej owy kształt zwiększał się. Malzahar w tym czasie mówił, iż pustka posmakowała jego własnych wspomnień i chce więcej. Kultyści natomiast unieśli ramiona w geście zgodności ze słowami Malzahara. I prorok, kontynuując, mówił o nowym kształcie pustki, nowej możliwości. Pustka przemówiła i łaknie wspomnień kultystów, ich istnienia i w zasadzie w sumie wszystkiego. Meir w przerażeniu zdecydował się na ucieczkę, lecz było już zdecydowanie za późno. Szczelina rozwarła się i połknęła wszystko, namioty, ludzi czy ich przedmioty, które mieli pod ręką, a Malzahar obserwował to, lewitując nieco nad ziemią. Niektórzy kultyści w cudzysłowie rozsypali się, inni byli rozdzierani na strzępy i słychać było ich krzyki, które po chwili zamierały. Noksjanin nie uciekł, jego wspomnienia zaczęły gasnąć, dotknął szczeliny i został przez nią rozszarpany. I abyście byli świadomi rangi tego wydarzenia, zginęły tutaj setki kultystów. No cóż, jakbyście mieli zamiar kiedykolwiek składać hołd Malzaharowi i pustce, serdecznie polecam co najmniej się nad tym dwukrotnie zastanowić. Oczywiście musimy pamiętać, że kult pustki nie od razu rozrósł się do aktualnych rozmiarów. Jednak niech was nie zwiedzie to, że Malzahar ma sylwetkę człowieka. Jest to teraz już coś więcej, jest to istota, która nie jest po stronie ludzi, nie jest po stronie człowieczeństwa ani nawet życia, tylko wykonuje wolę pustki. Dziękuję. Do następnego materiału. Cześć.